Witam bardzo serdecznie, Paweł Surnowicz, Polski Badminton. Śledzimy cały czas wydarzenia na kortach ORLEN Polish Open, a ze mną kolejni goście, nasi singliści Dominik Kwinta i Mateusz Danielak. Panowie, jak wrażenia po grach w turnieju?
No to generalnie bardzo dobrze zagrałem, tak mi się wydaje przynajmniej. Myślę, że troszeczkę brakło w tym meczu, ale ja się cieszę z tego wyniku. Było minimum dla mnie wejście do głównego turnieju i to się udało.
Court 1,
No bo miałeś ciężką drogę do przejścia od kwalifikacji, prawda?
Juliana Vieira, Brazil versus Ishika Jaiswal, USA.
Tak, no tu ci Francuzi bardzo mocni przeciwnicy byli, ale na szczęście udało się ich pokonać i wyszło dobrze.
Umpire Błażej Krawczyk, Poland, service judge
Mateusz?
No ja na pewno mały niedosyt jest.
Lubej, Poland.
Tak jak mówię tutaj, dostałem dziką kartę na turniej, więc bardzo fajnie, jestem wdzięczny za to. No i była duża szansa, żeby to wykorzystać. Gdzieś niestety w trzecim secie parę punktów uciekło i no może nie wiem, czy trochę spokoju, gdzieś tam parę rozwiązań innych i mogłoby się potoczyć inaczej. Niestety potoczyło jak się potoczyło, więc na pewno z wielu zagrań gdzieś tam w częściach meczu jestem zadowolony. Gdzieś tam nad elementy, nad którym pracowałem, gdzieś zaczęły już pomału funkcjonować. No ale tak jak mówię, no końcowy wynik jest jaki jest, więc niedosyt na pewno zostaje.
A jak się przygotowujecie do tego typu turniejów? Bo w tym roku mamy tutaj 4 rundy w kwalifikacjach, pełne drabinki. No, poziom jest dość wysoki. Międzynarodowe Mistrzostwa Polski, a więc taki dodatkowy impuls. Czy macie jakiś sposób na to, żeby się do takich turniejów przygotować, czy z marszu wchodzicie w rywalizację?
Ja generalnie traktuję każdy turniej międzynarodowy tak samo, na każdym tak samo się staram i przykładam. Zawsze przed każdym meczem analizuję przeciwnika, co na pewno potem mi to pomaga podczas meczu. No i na pewno dużo takich gier sparingowych na treningach potem pomaga na takich turniejach, zwłaszcza na takich jak tutaj. A tutaj, że gramy w Polsce, to jest troszeczkę dodatkowy stres, można powiedzieć, ale jak kibice klaszczą czy coś po jakimś zdobytym punkcie, to na pewno to dużo pomaga.
No i blisko domu chyba, co?
Tak, no dokładnie. Ja mieszkam w Krakowie, także bardzo przyjemnie mi się tutaj gra, zwłaszcza że jest dokładnie bardzo blisko.
To Mateusz też nie masz daleko do domu stąd.
No i tak i nie, bo wiadomo, stacjonuję w Warszawie. Ale co do przygotowania, tak jak Dominik powiedział, raczej tak jak pod każdy turniej, gdzieś tam wiadomo, teraz był ten okres trochę dłuższy, wynikający z złożonego kalendarza, przepraszam, Badminton Europe i BWF-u, więc było trochę czasu właśnie, żeby popracować, trochę więcej ciężaru dorzucić gdzieś tam na siłowni, no i potem wiadomo, gdzieś tam się stopniowo schodzi, zaczyna się sparingi, To, co właśnie tutaj Dominik powiedział, no, nastawienie raczej takie samo, choć bardziej takie, może nie wiem, troszkę bardziej pozytywne, radosne, bo parę osób właśnie gdzieś może przyjechać, pooglądać to bliżej.
Czyli jakiś taki dreszczyk emocji jest.
No tak, ale taki pozytywny, właśnie fajnie tutaj od rana gdzieś dzieciaki łażą, tak samo ludzie gdzieś tam co chwila zdjęcia, autografy, jest to naprawdę miłe i gdzieś tam mocno wspierające i motywujące do dalszej pracy.
Okej, to teraz chciałbym was zapytać o początek tego sezonu, ale też o sezon ubiegły. Jak to z waszej perspektywy wyglądało? Chciałbym, żebyście się podzielili swoimi sukcesami albo porażkami, albo turniejami, które zapadły wam w pamięć. Powiem, że Norwegia, tak? Jeśli chodzi o parę.
To u brata, tak.
U brata, okej. No. To może od ciebie zacznę.
Ja zacząć? Dobra, to teraz ja <laughs> zacznę. No, wcześniejszy sezon, no to na pewno był dla mnie inny zupełnie, po bardzo dobrym gdzieś tam 21 tym roku. Ten 22 u mnie tam w czerwcu była drobna kontuzja, miałem trochę problemów ze zdrowiem i te moje przygotowania, właśnie cały plan poszedł, że tak powiem, no do kosza, <laughs> delikatnie mówiąc.
Do kosza?
Więc znalazłem się w zupełnie innej sytuacji niż zawsze. Musiałem bardzo kombinować nad planem przygotowania. I gdzieś tam z turnieju na turniej się rozkręcałem, były gdzieś przebłyski, ale dużo właśnie takiej gdzieś szarpanej gry przez to, gdzieś tam było widać takiego gdzieś szukania cały czas swojej gry, ale pod koniec wyglądało to już coraz lepiej, a więc gdzieś na pewno parę pojedynczych meczy się fajnych zdarzyło, które gdzieś tam zapamiętałem. A co do takich wyników, no to na pewno tu Max już wspominał, wiem, bo oglądałem wywiad, nasz wspólny medal na Słowenii.
Słowenia właśnie. No.
Tak jest i tam finał, co prawda w debla, więc wiadomo, tu też się chwalił, że jesteśmy singlistami, więc gdzieś to troszkę z boku na to patrzymy, ale tak jak mówię, dla mnie to bardzo duże przeżycie, bo gdzieś tam od malucha marzyłem, żebyśmy razem zagrali tego debla i ja już nie umiem o zrobieniu medalu, to było gdzieś tam moje marzenie od dzieciństwa. Udało się spełnić i to od razu finałem, więc i to przy naprawdę naszej niezłej grze, więc to był dla mnie taki na pewno punkt gdzieś kulminacyjny.
Dominik? To chyba ubiegły sezon to był bardzo udany.
Tak, to dla mnie... No tak, jak dla mnie to zdecydowanie. Tak naprawdę najważniejszą imprezą w tamtym sezonie to były Mistrzostwa Europy Juniorów. Tak naprawdę od 4 lat przygotowywałem się do tego. Każdego dnia można powiedzieć, że myślałem, żeby wystąpić na tej imprezie i jak najlepiej zagrać. Na szczęście udało się trzecie miejsce zdobyć. Mało brakło do półfinału, no ale medal to zawsze medal, więc też bardzo się z tego cieszę. No i myślę, że u siebie widzę z każdego roku na rok coraz większy progres, to jak na tym turnieju, więc myślę, że po prostu cały czas chcę iść do przodu i no na tym rok to najbardziej by mi zależało, żeby zagrać na Igrzyskach Europejskich. Wiadomo, że to też nie ode mnie zależy, kto będzie grał, ale bardzo bym po prostu chciał.
Mhm. Czy Wiążecie swoją przyszłość z badmintonem, jeśli chodzi o, wiadomo, zawodniczą, tak, ale później, po skończeniu kariery, myślicie o tym już dzisiaj, czy nie?
No to ja zdecydowanie o tym myślę. Po zakończonej karierze to chciałbym zostać trenerem. Bardzo bym chciał w kadrze narodowej, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz tylko skupiam się na karierze zawodniczej i poświęcam tak naprawdę 100% czasu dla badmintona.
Mhm. Czyli turnieje, rozgrywki ligowe, treningi, non-stop.
Tak, dokładnie to wszystko. Wszystko, żeby jak najlepiej grać w przyszłości.
A Mateusz, ty jesteś z rodziny badmintonowej, to tak ciężko nie wiązać przyszłości.
Tak, z rodziny mocno badmintonowej, ale mnie akurat nie ciągnie akurat w te rewiry. Wiadomo, wszystko zależy, jak się życie potoczy, jak sobie gdzieś tam to wszystko poukładam. Na razie tak jak tutaj Dominik myślę, tylko raczej o graniu i to jest dla mnie priorytetem. Gdzieś tam chciałbym, oj, przepraszam. Więc tak jak mówię, wszystko zależy, jak tutaj się potoczy moja kariera, na pewno gdzieś tam parę możliwości mam. Gdzieś tam o tym trochę myślałem, ale na razie, tak jak mówię, pełen fokus na treningi, na granie i szukanie tutaj rozwiązań.
Mhm. No dobra, to z tej przyszłości wracamy do tego sezonu. Jakie macie plany na dalszą część roku? Czyli Igrzyska Europejskie, rozumiem? Co dalej? <laughs> Czy to jest taki punkt po punkciku i fokusowanie się na najbliższych zawodach?
No, myślę, że na najbliższych zawodach cały czas na każdym turnieju po prostu trzeba dawać z siebie 100%. Myślę, że też ważną imprezą będą Mistrzostwa Polski w tym roku. Tak jak tak naprawdę co roku, żeby w swojej kategorii młodszej, tej juniorskiej wygrać, czy tam powiedzmy zagrać jak najlepiej. No i zaprezentować się jak najlepiej na Mistrzostwach Polski Elity.
Mhm.
Ja raczej tak jak mówię, no gdzieś tam wiadomo, plany są dalekosiężne i są plany też te teraźniejsze. Dla mnie najważniejsze to po prostu skupiać się na poprawianiu swojej gry. Ja jak będę po prostu gdzieś tam stopniowo, cały czas konsekwentnie poprawiał i podnosił swój poziom gry, to cała reszta się i tak spełni, więc jakby to jest dla mnie kluczowe i ten poziom jest najważniejszy, bo sport się zawsze sam obroni, więc na tym się skupiam najmocniej.
The players for men's doubles from England and Canada, please come to the meeting point for the next match on court 2. Please come to the meeting point.
No, a Dominikowi życzę oczywiście finału, tutaj pstryczek puszczę z moim bratem najlepiej, niech się pogonią z godzinę, nie mam nic przeciwko i wtedy już zwycięzca jest, no wiadomo, no bardziej za bratem, ale fajnie jakby razem zagrali znowu.
Thank you.
Żeby jak najlepszy mecz był, dokładnie.
Tak, więc zawsze miło się ich ogląda, więc szczególnie, że mówię, no Dominika mam okazję oglądać też od malucha w zasadzie, tak jak brata, więc życzę im kolejnego finału razem. <laughs>
Okej, dziękuję serdecznie i zapraszamy wszystkich do Tarnowa w ten weekend na finały ORLEN Polish Open.